Przebić owce, wyciskanie na ławie. O.
O kurde. Ale mi pójdą kaptury, nie?
Stary! A mogę je tak zrobić?
SHBG było badane?
No. Nie, ostatni tydzień ma.
A jest.
Nie! Niestety z takich mniej przyjemnych informacji muszę wam powiedzieć, że organizowałem już kolejny 30-dniowy challenge, ale ten challenge prawdopodobnie, no na pewno się nie odbędzie. Nie odbędzie się, będę musiał obrać inny. Challenge miał dotyczyć biegania półmaraton 20 km. Chciałem to przebiec, były mistrzostwa świata bodajże i były organizowane w Gdyni, ale z powodu koronawirusa oczywiście zostało to odwołane, także impreza odwołana, przełożona na październik. Nie! Tyle planów, postanowień i w ogóle to wszystko tak miało być zgrane, a ostatnio oglądałem jeszcze film Krzysztofa Gonciarza, akurat jak dodał i mówił, że miał biec 40 km w Tokio i mu też odwołali ten maraton i że tak bardzo chciał pobiec. No i ja miałem ten challenge tak zorganizowany właśnie, że w końcu pierwszy raz w życiu pobiegnę 20 km, bo nigdy nie przebiegłem więcej. No i go odwołują, przekładają na październik. Trzeba obrać jakiś nowy challenge, wybrać coś innego, jakieś nowe zadanie 30-dniowe. Piszcie w komentarzach, jakie macie pomysły. Wyjazd do Stanów, wyciskanie na klatę, przebić owce, wyciskanie na ławie. O, nie powiedziałem tego. 15 tysięcy lajków i robię challenge z wyciskaniem na 190 kg. Atak w 30 dni. Możliwe to czy nie? Tak czy inaczej, na poważnie, bieganie na razie myślę, że będę musiał zawiesić i nie chcę tego robić tak po prostu. Chciałem to podsumować czymś takim wielkim. Chciałem mieć taką wielką imprezę, która jest po prostu popularna na cały kraj. To były Mistrzostwa Świata organizowane w Gdyni, miały być, no i będą, tylko dopiero w październiku. Także nie chcę tego robić tak, że po prostu będę sobie biegał i sobie sam pobiegnę te 20 km. Chciałem to zrobić epicko, bardzo fajnie. Spokojna głowa, nie wszystko stracone. Cała ta impreza nakłoniła mnie do tego, żeby kupić sobie elektryczną deskę, która miałaby mi pomóc w nagrywaniu podczas biegu, nie? Bo ciężko nagrać, jak ktoś biegnie, więc musiałem mieć operatora. Nie jest to do końca wodoodporne, ale na jeżdżenie po kałużach, po kałużach, no w czasie deszczu to się jak najbardziej nadaje i jest to solidna deska. Kawał materiału, bardzo ciężka, kilkanaście kilogramów, chyba z 13 kilo. No i najważniejsze, słuchajcie, można jeszcze robić masę bezpiecznie i dalej będę mógł na tym jeździć.
I'm spending all of my dough. I'm spending all of my cash. All this money that I ever had, I put that shit on my tab.
Testuję deskę, nie? Dobra, zieloną.
Dobrze wyglądasz. <laughs> Trzyma się ja.
Siemano, cześć, cześć. Dzisiaj idę testować swoją siłę Strongmana, tak? Jadę do Seby Kota, będziemy nagrywać badania mojej krwi, relacje. Oczywiście oni to będą komentować z Grześkiem Wałgą, a ja tylko będę siedział i słuchał, bo te badania już przeprowadziłem, także w tym momencie już są pewnie na kanale KFD dostępne, link w opisie. Plus 8 i 9 marca, czyli do poniedziałku, do 9 marca, do północy możecie zakupić wszystkie moje buty w promocyjnej cenie 20% zniżki. Tak, 20% zniżki na wszystkie buty na hasło Los Naturalos. Hasło działa jeden raz, także kupujcie rozsądnie, jak coś, dwie pary możecie wrzucić do koszyka. Wysyłka w przeciągu maksymalnie 3 dni, a nie tak jak wcześniej 2 tygodni. Także szybka wysyłka, bierzcie, kupujcie, bądźcie szczęśliwi. Badania 800 kosztowały, naprawdę, weźcie, kupcie te buty.
I'm spending all of my dough. I'm spending all of my cash. All this money that I ever had, I put that shit on my tab. Right. 12 o'clock and I'm fucked up. Oh damn, I'm smashed. I got fine woman and fine drinks and I'm trying to make this shit last. It's Friday. Thank God, little homie, it's Friday. Let me get it on a Friday. Thank God, little homie, it's Friday. Yeah.
103 kg, czyli 2 kg od zawodów doszło od momentu, kiedy się ważyłem przed wejściem na scenę, nie?
I got to the club and it's hot in the sauna. What a surprise.
Na weryfikacji.
She thinks she's hot as Rihanna.
2 kg odrobione.
She thinks she's a young Madonna. I'll give that 7 or 8 at the best. 9 if I'm staring down straight at your chest. 10 if I'm drinking as late as the chefs. I'll say I'm impressed when I see someone standing out. Not the ones that keep on handing out booty like change. They moody and strange, like Judge Judy on stage. What? That's an analogy. I hope you're proud of me. I've been undoubtedly spending much more than my salary offers me hourly. Fuck it, this liquor empowers.
Coś na szybko z wolnocłowego.
Dziękuję, miłego lotu życzę.
Bardzo.
Rozmawiam z tobą.
Ja zawsze z tej torby wyciągać rzeczy.
Przecież rozmawiam z tobą przez Messengera.
SHBG było badane?
No. Nie, ostatni tydzień ma.
A jest.
Dobra, jak widzicie, to jest część, która pojawia się u mnie. Za dużo nie będę wam zdradzał, ale nagrywamy teraz do filmu na KFD, tak jak obiecałem, wyniki badań krwi. Miesiąc przed zawodami i dzień przed zawodami. Nie wszyscy wiedzą, ale właśnie specjalnie robiłem też te badania na miesiąc przed, żeby zanim zacząłem jakiekolwiek przygotowania, bo wiedziałem, że tam będzie bomba. Już teraz wiecie, w internetach, no chwilowo to naprawdę to był taki główny temat zainteresowania i parę filmów znajdziecie zatytułowanych AJ Natural czy na bombie, więc dzisiaj będziemy analizować te wszystkie wyniki z Grześkiem i z Sebą Kotem.
Mamy LH. LH poszło w dół. Mamy go, kurwa. Tu sam testosteron przecież jest, panie. 62, norma do 30, 62.
Jak? Ekologiczny człowiek.
Niesamowite.
Czekaj.
A właśnie, a czemu?
One są wszystkie grube. Tu są HT, to jest 80 kg.
Nie dla naturali to jest. Daj mi jakieś dla naturali.
Ktoś chciałby. To jest do strongman, wiesz też? Ci można pobijać rekordy świata tutaj.
Ile to waży?
Ale oni to podnoszą dwoma rękami, pamiętaj, bo tak byś tego nie ogarnął.
Do 150 kg. Do 150 kg to jest. Fetki to jest, pamiętaj. No i wyobraź sobie, że Mateusz Kiersznowski podniósł 150 kg na głowę tutaj.
Ale zobaczę, tak po zawodach przytyłem parę kilogramów. Popodnoszę sobie zrobię kilka serii na klatę, zobaczymy, co tam podnoszę, czy siła jest, czy się zgadza, czy nie. Ty, ale mogę nakładać jeden ciężarek taki, jeden taki, bo mnie to aż boli.
Możesz, bo one ważą 20 kg.
Boli mnie w głowie zawsze, jak używam dwóch niejednakowych ciężarków. Nie wiem, czy tak macie.
One są kalibrowane, te obciążenia. Jeszcze ja pomostu, żebyś mi nie rozwalił podłogi, nie? <laughs> Bez problemu i z pauzą. A teraz powiem ci, że 160, 165, 170 się może przygnieść.
Tak mówisz? 165? 107. No mogę spróbować 165.
Chyba że się rozgrzały, chyba że tak zwane wysokoprogowe jednostki motoryczne się teraz aktywowały i ma więcej siły.
Wiesz co, tylko...
Może być taka sytuacja.
170 chcę.
Dobra, no to dawaj. Dawaj, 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 o to chodzi. Poszło. I to co mówiłem, wysokoobrotowe jednostki motoryczne się aktywowały i się dogrzałeś tym obciążeniem.
Póki mamy dostęp do takiego sprzętu, którego nie mamy na typowej siłowni, to jeszcze chwilę się pobawię. Później czeka mnie normalny trening, ale już nie będziemy zawracać sobie głowy. Ciekawe, czy się obstam.
Jestem. Nie, raczej przyjdę dystanse. Zależy jakie zawody, nie? Jaki ciężar jest, nie?
Moje wykałaczki pękną. O kurde, no.
Dawaj.
O Jezu, dobra.
No to jest coś innego, to jest nowe.
O kurde. Ale mi pójdą kaptury, nie?
Jak?
Ale nie, szyi nie mam, nie?
No to normalne właśnie, to szyja, łapy.
Jak aż głowa cała mnie ciągnie, stary.
No.
Zaraz zemdleję, ty.
Do 150 kg robiłem, przygotowując się do Seven Wars.
Ale to na rękę?
Na rękę. 50 metrów idziesz i jazdę, nie?
Ale 150 narzuconego.
150 tu i 150 tu. 300 kg.
Łapię za środek?
Tak, najpierw sobie daj na uda. Podejdź bliżej, podejdź bliżej.
Bliżej.
Tak.
Czyli pod buty?
Tak. Tu i dajesz sobie na uda. Potem sobie zarzuć to, hop i góra. Na uda najpierw, na uda, zegnij kolana. Dokładnie.
No tak.
Teraz na klatkę piersiową musisz zarzucić. To jest bez obciążenia. <laughs> 220 chyba.
Czekaj, nie, bo ja nie wiem, jak to ogarnąć.
No. Trzeba się...
Nie mogę.
Całym ciałem do tyłu, jakby żeby... O!
Czekaj.
Jeszcze raz. Dobrze, dobrze, dobrze. O i stoi.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, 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 dawaj.
Stary, to nie ma 70. A może dlatego, że jest duże, wiesz?
Ja mogę to potem zobaczyć. No bo dźwignia jest większa, dłuższa jest dźwignia i tyle.
Zaraz sobie, nie, tu się uszkodzę, masakra. No i patrz, teraz idzie szybko.
Dawaj. No, dobrze. Tak. Dobrze, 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 dobrze. Stoisz. I znów, dawaj. A, poszło, patrz, poszło, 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 zrobi to.
Okej.
No jednak poszło. I teraz znów jeszcze jeden raz. Ale od góry. Na klatę i znowu wbij to znów. No, dawaj. I dawaj, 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 widzisz to. Poszło, super. Teraz możemy dołożyć po 25 kg z każdej strony.
To tak jakby podnosić, powiedzmy, 70-kilogramowy człowiek, znacznie trudniej go podnieść niż 70-kilogramową sztangę, nie? A to jest takie beczkowate, owalne, ale za drugim razem to trzeba rozkminić, to jest technika głównie. Ale beczka, śmiesznie. Jedną ręką mam to zarzucić?
No, tu nie.
No to przecież jak?
Dwoma rękami sobie zarzucasz. Wiesz jak, rozumiesz? Tak. I teraz sobie tak przechyl, no, dokładnie. No. 40 kilo.
Dobra. Hop.
Dawaj, no. I znów na środka, do środka, dobrze. O, tam, tam. Jak podniesiesz na barki, powiedzmy, że ci zaliczę to, nie? Musisz znów wbić, znów. Masz
Ja to siłowo robię.
jak żaba, rozumiesz, patrz, hop. Znów, jakbyś chciał wyskoczyć w górę. Wyobraź sobie, że chcesz.
To technika, to już...
Nawet był na ostatnich, jak dobrze pamiętam, też były ostatnie zawody Strongman tu w Katowicach też były one. Były one od 10 lat, od 15 lat.
Ale to ten sprzęt jest co, z zawodów 2005?
Nie, to on od 2005 roku, dobrze pamiętam, one zostały stworzone pod zawody wszystkie Strongman, które były.
Okej. Ale mówi, że Pudzian.
Bardzo możliwe, bardzo możliwe, muszę dopytać się.
A, okej, czyli tam byli zawodnicy strongman i między innymi...
Wtedy był szczyt Strongman, więc ten sprzęt był korzystany, znaczy wykorzystywano go do zawodów Strongman, które były w Polsce organizowane.
Dobra, dobra.
A wtedy był DVN, no to no, dawaj.
To patrz tu na strongmana. Biały murzyn.
Utrzymasz, Marku? A, patrz, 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 a co 150 kilo?
Ale wbija mi się w ręce, nie?
No, normalne, uroki hantli taki.
Tak? Czyli to normalne?
No.
O, tu gorzej.
Się przewrócił i zabił. O, niech będzie.
O, rozjeb...
Trzymałeś jedną ręką, ale...
Trawnik sobie rozwalony.
Normalnie jest klej do tego, ale...
Zobacz, jak ja nie podniosę, ty. O.
To ręce powinny być wyprostowane, żeby ci plecki nie strzeliły.
A mogę je tak zrobić?
No może jak chcesz, no tak się robi na dłonie i potem podnosi się, ale... Czujesz? Nie ruszysz tego, nie ma szans. To być bardzo ciało, to i tak nie ruszysz.
Aj, ciężko, no.
A teraz widziałem, Mateusz Kierszowski podniósł 130 kg nad głowę wycisnął.
Dobra, nic. Korzystając, że jestem u Seby, chciałem założyć jego maskę, nie? I to jest komiczne, bo ona jest dosyć spora. Jak ja ją zakładam, to wyglądam jak szczypior. To jakich ty rozmiarów musisz... Ile ważyłeś? Jak tam bieg?
115. Przy wzroście.
115 kilo, nie? Kurde, stary, jeszcze światło wykorzystajmy, nie? Mówię, co?
Nieźle, 30 kilo wziął. I to jeszcze nawet technicznie dobrze. Nie jest tak źle. Bez rozgrzewki. To jest właśnie osoba, która trenuje naturalnie, to robi takie głupoty, a się nie zrywa. A osoba, która jest na topiku ciężki, jak coś dotknie, lekko szarpnie i zaraz wszystko pozrywane.